A w tym odcinku porozmawiamy sobie o mikrofonach, z których korzystam w pracy DJ-a, wodzireja. Jest to bardzo ważny element wyposażenia i przez te wiele lat mojej pracy zebrało się sporo doświadczeń związanych z mikrofonami. Cóż, zaczniemy od tych bezprzewodowych. Zebrałem tutaj te, które posiadam aktualnie. No i rozpoczynamy od dna. DNA. Jest to firma, która niedawno pojawiła się na naszym rynku. Firma, która jest związana, produkt związany z hurtownią muzyczną Music Express. I mamy tutaj podwójny model do ręki DNA z stacją bezprzewodową. Dwa mikrofony, oba zasilane przez baterie, tak zwane paluszki, duże paluszki, dwa na każdą sztukę. Stacja podłączeniowa, już pokazuję, to będą dwa XLR-y. Również jest wyjście jackowe, dwie anteny i zasilanie 12 V. Wyświetlacz, ustawienia częstotliwości. Jest to model dokładnie VM Dual Vocal Headset. Chwilka o tym zestawie. Plusy. Najpierw plusy. Plusem tego zestawu jest regulowana częstotliwość. Tutaj na tym urządzeniu możemy sobie wybrać te częstotliwości, które są, że tak powiem, bezpieczne, wolne od zakłóceń. Osobna częstotliwość dla każdego z mikrofonów. Niewątpliwy plus, zaleta, podstawa, myślę, teraz wyboru mikrofonów bezprzewodowych, możliwość wybrania sobie częstotliwości niepodatnej na zakłócenia z zewnątrz. Druga zaleta moim zdaniem to wygląd. Wygląd Sugerujący obcowanie z przedmiotem, z materiałem, z produktem dobrej jakości, dobrze leżący w ręce, ciężar robiący wrażenie produktu profesjonalnego. No i cóż, właściwie to tyle o zaletach, o tych największych zaletach. Moim zdaniem wady wynikające z użytkowania są następujące. Bardzo duża podatność na konsumpcję baterii. Na dwóch paluszkach jedna impreza nie zawsze udaje się być przeprowadzona, więc uważam to za duży minus, gdzie musimy się obawiać w trakcie imprezy i pilnować stanu naładowania nowych baterii. Kolejny minus wynikający z użytkowania to moim zdaniem, i tutaj miałem takie doświadczenia, jest to zrywanie zasięgu mimo bliskiej odległości między stacją a mikrofonem, mimo ustawienia odpowiedniej częstotliwości, mimo tego, iż stacja, mikrofon nie posiadała jakichś naturalnych barier i była widoczna nawzajem. Także takie doświadczenia, jeśli chodzi o mikrofony DNA albo DNA, jak to woli. Kolejny zestaw mikrofonów jest to zestaw firmy AKG, który, tylko spojrzę, nazywa się Dual Mini Pro 2, posiadający również dwa mikrofony doręczne, pracujący jeden w częstotliwości 662,300 MHz i drugi 660,700 MHz. Dwa mikrofony doręczne, zasilane z jednej baterii dużego tak zwanego paluszka.
Podłączenie stacji nadawczej za pomocą dwóch jacków, dużych jacków, zasilanie 12 V. Bardzo mała stacja. No właśnie, pomówmy od razu o zaletach i wadach tego zestawu wynikających z moich doświadczeń. Zaletą tego zestawu jest m.in. niska waga mikrofonu. Myślę, że całkiem przyjemny design. Bardzo mała konsumpcja baterii. Tutaj, jak pamiętacie, w DNA były dwa paluszki duże, tu jest jeden, a dużo dłużej pracuje ten zestaw, ten mikrofon w porównaniu do poprzedniego, który omawiałem. Zaleta, na pewno mniejsza stacja, taka zgrabniejsza, zabierająca mniej miejsca, co też w pracy DJ-a wodzireja takiego mobilnego jest ważnym argumentem, by to wszystko zabierało nam coraz mniej miejsca, stąd kierunek miniaturyzacji różnych używanych sprzętu, ale też żeby ta waga, też ważna kwestia wagi, by przy przenoszeniu tego sprzętu, jak jeździmy, byśmy coraz mniej dźwigali i oszczędzali swoje kręgosłupy. Ok, tyle o zaletach. Myślę, że też w przypadku DNA i AKG przyzwoita cena. Ten zestaw AKG nie jest już, z tego co wiem, spotykany w sprzedaży jako nowy, tylko jakby rynek wtórny. Możecie znaleźć ten zestaw dostępny w niezłych cenach. Ale zanim wybierzecie się na zakupy dotyczące tego zestawu, muszę ostrzec Was przed wadami tego zestawu. Podstawowa wada wykluczająca moim zdaniem ten zestaw z pracy jest to, iż działa on na częstotliwościach, które podatne są na zakłócenia. 660 MHz oba mikrofony z tego zestawu, a więc może zdarzyć się taka sytuacja, że podczas ważnej przemowy dojdzie do zakłóceń, tak zwanych strzałów, utraty zasięgu, bądź też sytuacja, która zdarzyła mi się na jednej z imprez, kiedy to kolega DJ grający w tym samym lokalu, ale na piętrze, inną imprezę słyszał moje zapowiedzi, a ja słyszałem jego zapowiedzi, ponieważ mikrofony tego samego producenta działały na tych samych pasmach i wchodziły sobie nawzajem w drogę. Kuriozalna, śmieszna sytuacja. Dlatego widzicie, no minus podstawowy tego sprzętu. Na pewno przełącznik, który nie jest mocną stroną tych mikrofonów. Także w skrócie nie polecam, szkoda nerwów. AKG Mini Pro to jest produkt przeszłości, być może do jakichś zastosowań przedszkolnych, jakichś małych akademii, ok, ale szkoda nerwów, kiedy dajesz ten mikrofon podczas przemowy, na przykład podziękowania dla rodziców i w ważnym momencie zawiedzie cię właśnie ten zestaw. Dalej, kolejny produkt firmy AKG, jest to produkt Dual Pro z jednym mikrofonem doręcznym, który ładowany jest z jednego dużego akumulatorka, pracującego w częstotliwości 710 w tym przypadku megaherców. Zestaw ten składa się jeszcze z mikrofonu nagłownego, który pracuje w częstotliwości 711 MHz.
Is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain sections of the orchestra, as heard below position. Now, when played simultaneously on two separate systems, sounds are blended together to achieve a new dimension of sound impossible to obtain in a monaural recording.
Cóż o tym zestawie? Jak zwykle podzielimy to na wady i zalety. Zalety. Na pewno to, że na jednej stacji pracują mikrofony o różnym zastosowaniu. Czyli mamy na jednej podpiętej stacji do miksera zarówno opcję korzystania z mikrofonu doręcznego, jak i mikrofonu nagłownego. Niewątpliwa zaleta, jak w przypadku mikrofonów AKG, jedna bateria paluszek duży starcza na bardzo długą ilość czasu. Nie jestem w stanie określić długości działania, ale tutaj w przypadku mikrofonów AKG czuję się komfortowo, jeśli chodzi o ten parametr. Jeśli chodzi o... Aha, no dobra barwa, ale no właśnie, bo o barwie moglibyśmy długo dyskutować w przypadku poprzednich omawianych mikrofonów, ale cóż, to jest jakby wrażenie indywidualne, wrażenie, które można korygować z pozycji ustawień miksera, także nie chciałbym się tutaj wypowiadać o gust.
Można też byłoby wspomnieć o barwie tego mikrofonu, ale jakby nie będę się tutaj rozwodził, ponieważ jest to kwestia indywidualna, kwestia, którą można korygować z pozycji ustawień miksera. Dlatego każdy ma inne gusta a o gustach się nie rozmawia. Jeśli chodzi jeszcze o tutaj mikrofon nagłowny, całkiem fajna opcja, tutaj wygodna założenia mikrofonu tutaj na uszy, opcja klipsu, który możemy sobie wpiąć w kieszeń, tutaj na wysokości pasa z tyłu. I cóż, dla mnie wada, niezbyt poręczny pałąk, który niezbyt blisko tutaj wędruje do ust, niezbyt dobrze zbierający, ale to może są jakieś takie moje doświadczenia. Lepsze zbieranie dźwięku tutaj zdecydowanie w mikrofonie doręcznym. Zalety tego zestawu: na pewno barwa, szczególnie mikrofonu doręcznego, kultowa barwa, ciepła wkładki SM58. Dobra barwa również zestawu nagłownego. Kolejne bardzo ważne plusy tego zestawu to regulowana częstotliwość osobno dla każdego z mikrofonów. Co jeszcze o zaletach? Co jeszcze o zaletach? O zaletach. Dobra jakość, odporny na wszelkiego rodzaju upadki, póki co sprawuje się bardzo dobrze. Wygląd również ok. Jeśli chodzi o wady, moim zdaniem subiektywnym, wynikającym z użytkowania tego zestawu, wadą tego zestawu jest bateriożerność. Ten smok pożera baterię, mam wrażenie, najmocniej, najszybciej z wszystkich prezentowanych tutaj zestawów. No, jest to uciążliwe, stresujące, że obawiamy się o to, czy w trakcie jakiegoś przemówienia nic się tam nie stanie. Brak tego pośredniego wskazania o wyczerpującej się baterii powoduje to, że nagle mamy po prostu zanik głośności, bateria z zielonej lampki przechodzi sobie w czerwoną i znika nam głos. Co było fajne, co jest fajne w DNA, ten trzystopniowy parametr naładowania baterii, który na drugim stopniu informuje nam, że bateria wyczerpuje się, jest mniej więcej w połowie. I trzeci jeszcze zapasowy, który daje nam czas do przygotowania się na zmianę baterii. Wada. Jeszcze jedna wada tego zestawu. Moim zdaniem cena powyżej 2000 złotych płacimy za tą markę, uznaną markę, bardzo dobrą markę, jednego z liderów, jeśli chodzi o produkcję mikrofonów. Tyle myślę o mikrofonach bezprzewodowych. Jak widzicie, jest tu ich cała masa. Tak naprawdę ostatecznie korzystam w tej chwili z Shure'a, jeśli chodzi o bezprzewodówkę, chociaż w drugim zestawie, przy drugim zestawie z mikserem korzystam z AKG Pro, też z zestawu miksowego, takiego nazwijmy to nagłowny i doręczny. No i cóż, można by rzec, że jesteśmy kolekcjonerami sprzętu. Mamy po 15 głośników, 13 mikrofonów, a tak naprawdę ostatecznie używamy jednego, dwóch zestawów. Po mikrofonach bezprzewodowych czas, żeby powiedzieć coś o używanych przeze mnie mikrofonach przewodowych. Ok, tutaj mamy jakiegoś Reloopa RSM 100, głęboka rezerwa, jakby zalało wszystkie 10-20 innych mikrofonów, bez wyłącznika, XLR, barwa byle jaka. Troszeczkę wyżej Shure PG z włącznikiem i jak widać, no już troszeczkę używany, zmęczony życiem, ale stanowiący jakąś tam kolejną opcję w razie, kiedy wszystkie inne by zawiodły. Głęboka rezerwa. King of the King, Shure SM58. Zobaczcie, jaki zniszczony jest tutaj korpus. Rewelacja, ciepła barwa, włącznik, wyłącznik, świetny mikrofon. Używam go odkąd pamiętam, po prostu rewelacja, rewelacja, odporny na wszystkie upadki, jakieś nieoczekiwane sytuacje. SM58 polecam z pełną odpowiedzialnością.
I tutaj mamy taką ciekawostkę, to jest mikrofon Superlux Pro H7 FMK2 z włącznikiem i mikrofon tak zwany Elvis Retro. Ja go stosuję w przypadku korzystania z takiej stylistyki retro i wtedy on pasuje do mojego stanowiska i komponuje się z nim w pełni. A jeszcze taka ciekawostka, mój pierwszy mikrofon, którego używałem na początku swojej działalności. Myślę, że już jest pełnoletni, a nawet ma około 20 lat. Mikrofon z wejściem małego jacka, z włącznikiem, barwa bezbarwowy, zupełnie bezbarwowy, aczkolwiek można było przekazać jakiś komunikat za jego pośrednictwem. Ułatwiał też dosyć długi kabel, plastik, bombastik, złote, a skromne. A jeszcze taka ciekawostka, mój pierwszy mikrofon, którego używałem na początku swojej działalności. Myślę, że już jest pełnoletni, a nawet ma około 20 lat. Mikrofon z wejściem małego jacka, z włącznikiem, barwa bezbarwowy, zupełnie bezbarwowy, aczkolwiek można było przekazać jakiś komunikat za jego pośrednictwem. Ułatwiał też dosyć długi kabel, plastik, bombastik, złote, a skromne.